Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Jak widzicie po miniaturkach, nabrałem ostrego skilla, robię to już sam, zupełnie sam. Zupełnie sam. Jestem całkowicie samowystarczalny. Jedyne, czego potrzebuję, to wy, subskrypcje i patroni. I to jest wszystko. Wszystko, czego potrzebuję. Moi drodzy, od razu, teraz, na samym początku, dziękuję wszystkim patronom, bo wspierają mnie ogromnie. Bardzo mi to pomaga w tworzeniu kontentu, bardzo mi to pomaga w rozwijaniu się, w sięganiu coraz wyżej, coraz dalej. Dlatego dziękuję wam przeogromnie, pozdrawiam całą grupę Księga Dżungli OnlyFans. Oczywiście ludziom, którzy subskrybują ten kanał, również bardzo dziękuję, bo właśnie tego potrzebuję. Jeżeli oglądasz mnie, a jeszcze nie subskrybujesz tam na dole, no to koniecznie zjedź w tym momencie, masz swoje 5 sekund, żeby mnie zasubskrybować. Dziękuję Ci bardzo. Słuchajcie, dzisiaj fantastyczny odcinek, ponieważ wiele osób pytało się mnie o to, jak brać pająki na ręce, czy w ogóle można brać pająki na ręce, jakie pająki można brać na ręce, o ile można. To są właśnie te wszystkie pytania, które nurtują na przykład Ciebie, skoro włączyłeś ten film. Albo po prostu oglądasz, bo lubisz, a znasz odpowiedzi na te pytania. Otóż przygotowałem sobie dwa ptaszniki, na przykładzie których opowiem, jak to powinno w ogóle wyglądać. Intro i jedziemy. Dobra mordeczki, słuchajcie, podzielimy sobie te pająki na te nadrzewne, zrywne, szybsze i które nie dają do końca oznak oraz na te, które na przykład się wyczesują. Dlatego, że to są istotne właśnie podziały przy bliższych kontaktach. Na samym początku warto powiedzieć w ten sposób, bo terroryści ogólnie z takich górnych półek raczej powiedzieliby w ten sposób. Pająki nie są po to, żeby brać je na ręce.
Say what?
I w zasadzie zgadzam się z tym, bo nie są po to. Pająki są po to, są do obserwacji po prostu. Nie są do tego, żeby je brać na rączki, kizimiziać i tak dalej. Natomiast uważam, że nic wielkiego się nie stanie, jak raz na jakiś czas jakiegoś pajączka sobie na ręce weźmiemy. Warto też wiedzieć, jakie pająki można wziąć na ręce lub czy bardzo musimy srać w gacie, jeżeli jakiś nam już na rękę wejdzie. Albo przy którym pająku, gdy wspina się nam po pensecie, warto szybko odłożyć pensetę lub zostawić ją w ręce i najwyżej nam wejdzie na rękę. To są po prostu sytuacje, które się zdarzają na co dzień. I tak, na co powinniśmy zwrócić uwagę? Po pierwsze, temperament pająka. To jest w zasadzie najważniejsza zasada według mnie, jeżeli mamy jakkolwiek klasyfikować pająki, bo to, czy on jest jadowity mocno, Lekko czy prawie w ogóle, to nie ma większego znaczenia, bo nawet pająk, który jest bardzo silnie jadowity, może nie zrobić nam żadnej krzywdy, może nas nie ukąsić w momencie, kiedy jego temperament jest mega łagodny. Dla przykładu Poe Metallica. Ogólnie Poe są dość żarłoczne, natomiast nie będę uogólniał, bo na przykład uważam, że Ornata jest raczej z tych agresywnych, natomiast nie jest wybitnie agresywna, ale dajmy na to Metallica, skupmy się na tej sztuce. Myślę, że wiecie, która to jest Poe Metallica, to jest ten niebieski nadrzewny ptasznik, bardzo charakterystyczny. Z Poe jest tak. Jad Poe jest silny. Teoretycznie powinniśmy z dużym dystansem obsługiwać takie pająki. Poe Metallikę miałem 3 razy na ręce, raz specjalnie i 2 razy przez przypadek i nic się nie wydarzyło. Zupełnie nic, poza tym, że się lekko spociłem za pierwszym razem, kiedy wbiegła mi niespodziewanie. No wiadomo, no to było po prostu... Wszystko się działo nagle, ona mi po ręce, zatrzymała się w tym miejscu. Byłem w krótkim rękawku, to było lato, więc lekko, że tak powiem, podbrązowiłem gacie, ale nie jakoś szczególnie. Dlaczego nie? Ponieważ Poe akurat naprawdę wszystkie Poe jakie miałem, miałem łącznie Poe dorosłych ze 4 sztuki. Żadna z nich nie była agresywna, żadna z nich nie kąsała, żadna z nich się nie stawiała. Jedną stwierdziłem, że chcę po prostu, nie bierzcie z tego przykładu, bo to jest moja głupota i ja jestem głupi, przyznaję się do tego, ale powiedziałem sobie, że muszę, tak mi się podoba ten pająk, że muszę go wziąć na rękę po prostu. Wziąłem ją na rękę, chwilę mi tam pochodziła bez żadnych oznak agresji, zupełnie. To trwało może z 15-20 sekund i odłożyłem ją z powrotem do terra, na tym się skończyło. Mimo że jest silnie jadowita, nie jest ona czymś, co w moim odczuciu jest zagrożeniem. Są pająki, dajmy na to chromatus, Nandu chromatus, jeżeli macie, to wiecie jak to wygląda. Pająk nie jest silnie jadowity, ale jest tak agresywny, że uważam praktycznie każda próba wzięcia go na ręce może być niebezpieczna, może po prostu skończyć się źle. I o tym właśnie mówię. To, że on ukąsi, jad nie zrobi nam krzywdy, ale przy dorosłym Nandu chromatusie to też są małe gwoździe, te jego helicery. Jak nam się wbiją w palce, nie będzie przyjemnie. Szansa na to, że ugryzie, jest dużo większa niż przy metalice, która jest silnie jadowita. W pierwszym rzędzie ocenia się temperament pająka. Musicie go troszkę poznać. Nie robi się tak ogólnie, że kupujecie pająka, otwieracie pudło i bierzecie na rękę. Po stresie i tak dalej. Może ukąsić, więc raczej się to tak nie robi. A pająki, które biorę na ręce, to są pająki, które ja znam, które wiem, jak się zachowują. Na przykład tego w życiu nie miałem na rękach, ale wezmę dzisiaj, bo już poznałem na tyle tego pająka, że nie obawiam się go po prostu. Z czym mamy do czynienia?
Tliltocatl augustum to jest pająk naziemny, dość spokojny. Czy z wyglądu jest charakterystyczny? No nie, bo przynajmniej ze 4 gatunki różnych pajączków wyglądają niemalże identycznie. Vegans na przykład wygląda praktycznie tak samo, ale mniejsza. Jest bardzo ładny, dlatego go mam. Ale leci do patrona, bo wygrał konkurs, teraz jest za zimno. Właśnie, patroni, część dostała już swoje prezenty za ten konkurs wygrany, część nie. Nie mogę w tym momencie wysłać, ale wszystko mam gotowe, mam hitpaki i tak dalej, ale na razie jest mróz u nas i nie dam rady wysłać tych pajączków, dlatego że po prostu za duże jest ryzyko, a nie chcę, żebyście odbierali truchła. Więc mam nadzieję, że rozumiecie, jak tylko temperatura gdzieś tam wskoczy na plus, to momentalnie wysyłam. Drugi pająk to jest oczywiście moja ukochana karibenka. Tu jest akurat samczyk, bo łatwiej było go wyjąć. Karibena jest to już ptasznik nadrzewny. Więc chciałem wziąć właśnie coś naziemnego i nadrzewnego. W tym przypadku pierwszy sygnał, że coś mu się nie podoba, to będzie wyczesanie. Od wyczesania do ukąszenia jest zwykle bardzo daleka droga, natomiast to już nam sygnalizuje, że coś mu się nie podoba, nie? W tym wypadku nie ma takiego ostrzeżenia. W wersji nie wyczesuje się. Ptaszniki nadrzewne nie wyczesują się. Chyba że oczywiście nie wiem. A jeżeli jest jakiś ptasznik nadrzewny, który się wyczesuje, dajcie mi znać, ale jestem pewny na 99,9%, że nie ma takiego. Nadrzewne nie wyczesują się, więc nie ma ostrzeżenia. Więc pytanie brzmi, jak poznać, że taki pająk może chcieć nas użreć? U ptaszników nadrzewnych trzeba spodziewać się kilku rzeczy. Po pierwsze, bardzo drastycznych przyspieszeń. W momencie, kiedy on jest spokojny, on może za moment prrr i nie możemy w tym momencie spanikować. To jest naturalne, on wcale nie musi być zły, nie musi chcieć w nas celować już chelicerami, skoro przyspieszył. Po prostu pająk nadrzewny, jak chuchniesz w niego lekko i tak dalej, on przyspieszy, żeby sobie zmienić miejsce. Nie panikujemy. Ogólnie są pająki, których nigdy w życiu nie polecałbym brać na ręce, żeby nie wiem co. Dlatego, że nie wiem, czy jest sens rzucać tu nazwami, myślę, że dokładnie wiecie, o co chodzi, typu maculata, murinus, stromatopelma. Są po prostu takie gatunki, które są silnie jadowite, do tego są po prostu nieprzewidywalne. On może być spokojny, a za moment będzie wściekły. Dlatego ogólnie nie jestem za tym, żeby bawić się pająkami w rękach. Natomiast jeżeli już mamy taką sytuację, że bardzo chcemy, no to po to jest ten filmik. Ja na przykład mam czasem taką fazę, że bardzo chcę. Nie ukrywam, że troszeczkę ten filmik jest dlatego, że właśnie miałem ochotę tego oto prosiaczka wziąć sobie na rękę, bo nigdy nie miałem. Tego już miałem wiele razy i raczej obsługuję go rękami, aniżeli jakimiś tam pojemnikami, bo no nie wiem, jakoś jest tak fajnie obsługowy, a ja lubię to robić.
Oczywiście przy nadrzewnych kolejna rzecz, której musimy się spodziewać, to jest oczywiście skakanie. Nie wszystkie ptaszniki nadrzewne jakoś nadpobudliwie skaczą i często, no Irminie dajmy na to, to są pająki, które często skaczą. Karibeny, wbrew pozorom, zdarzało się, że widziałem, że skaczą, natomiast nie szczególnie, ale może się wydarzyć taka sytuacja, więc też nie możemy spanikować. Taki pająk może nam skoczyć z ręki na coś, z ręki na klatę, z ręki na bark. Po prostu nie panikujmy. Ten pająk traktuje nas jak podłoże i dopóki tak jest, to jest wszystko w porządku, więc nie panikujmy. Swoją drogą widziałem kiedyś taki filmik, jak gość taki spanikowany zawołał jakiegoś swojego kumpla z kamerą i ten gość biegnie z telefonem i miał na plecach taką wielką makulatę w t-shircie. I poczułem, ja już się spodziewałem, jaki on musiał czuć stres, widać było po nim, był cały zapocony, zestresowany, nie wiedzieli co robić, nie? No bo kurde, ruszysz ją, to ona może zaraz w ciebie dziabnąć. Więc sytuacja była mocno stresowa. Od czego zacząć? Jak uważacie? Od tego czy od tego? No oczywiście, że od tego. Wiecie dlaczego? Bo tego jeszcze nigdy nie miałem na rękach, więc odłożymy to sobie na później. Nie szczególnie masz ochotę na spacerki chyba dzisiaj, co? I słuchajcie, kochani, przy pająkach ogólnie bardzo często, o, jest taka sytuacja. Przy Karibenie nie obawiam się tego w ogóle, a takie sytuacje zdarzają się często. Każdy, kto ma pająki, pewnie zderzył się z taką sytuacją nawet na ostatnim filmie gdzieś. Nie pamiętam gdzie dokładnie, ale miałem sytuację podobną gdzieś z jakimś z gigasem? No z jakimś pająkiem, z którym bardzo niefajnie było zostawić pensety, dlatego momentalnie ją odłożyłem. W zasadzie to prawie upuściłem, bo po prostu czułem, że skończy się to bardzo źle. Karibeny, bardzo fajne pająki. W kontakcie, nawet jak chodzi o branie na ręce i tak dalej, nigdy nie zdarzyło mi się zawieść, nie zdarzyło mi się, żeby któraś wykazała minimalne nawet jakieś ślady agresji. Jak się tego spodziewać? Bardzo często łatwo to pomylić, bo jak widzicie, jak chodzi taka karibenka, ona bardzo wysoko stawia przednie nóżki. A jak się zestresuje, ona będzie je podciągać do góry i będzie klepać. Co jest właśnie charakterystyczne u tych pająków, one nie atakują od razu chelicerami, one bardzo często przed nimi gdzieś tam nogami tak jakby klepią, jakby symulowały atak. I to jest właśnie ten ślad agresji. I jak poddrażniłem moją samicę, próbowałem ją nakarmić tak troszkę, może na siłę, no to właśnie tak się zachowywała. W korek, na którym siedziała, zaczęła tak walić agresywnie jakby nogami. Wszedłbyś mi tutaj, to bym miał coś fajnego na miniaturkę. On traktuje nas jak podłoże, więc nie pokazujmy mu, że jest inaczej. Jak on sobie chodzi, to niech sobie po prostu chodzi. Nie przepychajmy go, nie próbujmy go gdzieś tam głaskać, bo myślę, że głaskanie właśnie Na pewno pająkowi się nie spodoba, to od razu wam mówię. Mimo że jest puchaty, może kusi, tak jak tutaj, no Jezu, on jest strasznie puchaty i właśnie super byłoby go pogłaskać, ale nie zrobię tego, bo na pewno go to rozdrażni. I kiedy taki pajączek sobie chodzi, jedyne co musimy mu dać, to drogę, żeby miał po czym chodzić. I najważniejsze, w momencie kiedy bierzemy pająka, o tym chciałem głównie powiedzieć w filmie. Pająka się nie bierze jak chomika, nie bierze się o tak pająka, tylko pająka się zagania na naszą rękę, żeby on po prostu poczuł, że to jest podłoże, że może sobie wejść i nic się nie dzieje. No bo tak jest. Prawda, Pimpeczku? O, widzieliście, jak skoczył sobie? Nie panikujemy w takich sytuacjach. On po prostu sobie podskoczył. Nic się wielkiego nie stało, nie świadczy to o agresji. Po prostu to jest ptasznik, który mieszka na drzewach, więc często jest zmuszony do tego, żeby sobie podskoczyć. Dziękujemy Ci bardzo, przystojniaku. Jesteś super. I mamy tutaj do czynienia z drugim. Włoski parzące. O tym trzeba wspomnieć, dlatego że masę braszek ma umiejętność
Fuck her right in the pussy.
trzepania włosków parzących ze swojego odwłoka. Jak to wygląda? Tylnymi łapkami robi coś takiego i strzepuje włoski parzące, które dosłownie jak pyłek unoszą się i są w powietrzu. I to centralnie widać pod światło, że po prostu robi się taka mgła z tych igiełek. Jak one działają? Na alergików pewnie gorzej, ale standardowo jest to coś na zasadzie pieczenia. Kiedy taka igiełka ma kontakt ze skórą, to lekko jakby kuje, piecze, to jest trochę uczucie jak zimne ognie. Kojarzycie coś takiego? Jak zimny ogień gdzieś dotknie, to jest takie ukucie małe, no to tak działają te włoski. To jest nieprzyjemne, ale to nie jest, nie myślcie sobie, jeśli nie mieliście z tym nigdy kontaktu. To nie jest nic takiego, że to boli czy coś takiego. To po prostu czuć i jest drażniące, ale nic wielkiego. Więc włoski parzące, mimo że się nazywają parzące, to nie parzą, a po prostu czuć jakiś tam dyskomfort. Co do tej samicy. Bywały momenty, że była agresywna. Bywały momenty, że jest ogólnie mega żarłoczna. Mam ją... Ciekawe ile ją mam. Długo ją mam. Mam ją ze 2 lata. 3? Kurde, nie wiem, długo. Kawał drogi za nami. Ona właśnie wyczesuje się na potęgę. Bardzo nie chce tutaj ze mną stworzyć teamu. Bardzo istotna rzecz przy takich pająkach, ogólnie przy pająkach, nie wolno w pająka dmuchnąć. Ci, co wiedzą, ci, co mają pająki, bardzo dobrze o tym wiedzą, jak wyganiać pająki z kryjówek i tak dalej. No właśnie przez dmuchnięcie. One wtedy bardzo panikują i uciekają od ruchu powietrza. Dlatego nie dmuchajmy w pająka, szczególnie jak chcemy go wziąć na rękę. A chyba nie chcemy, żeby na naszej ręce pojawił się pająk, który jest rozdrażniony.
O, właśnie. Wyczesała się, ale pierwszy raz dopiero się wyczesała. Co to znaczy? To bardzo dobrze, bo wcześniej wyczesywała się dużo, dużo, dużo częściej, a to już jest takie troszeczkę jakby ryzykowne. Jak się wyczesuje dużo, znaczy, że ona naprawdę jest bardzo zestresowana i się po prostu boi. W tym momencie jest całkiem spoko. Co prawda zastygła i często w takich momentach właśnie zastanawiamy się, czy na pewno wszystko jest ok, ale najgorzej, kiedy ona zaczyna się trzepać i kiedy zaczyna tak gwałtownie się ruszać. U pająków naziemnych zauważyłem taką zależność, że kiedy zaczyna biegać, szaleć po prostu, wyczesywać się, jakby nagle dostają jakiegoś ADHD, no to to jest ten moment, kiedy lepiej takiego pająka nie brać, bo znaczy, że on obawia się nas po prostu, nie? Powiem szczerze, to jest niby taki, to nic szczególnego ten pająk. To nie jest ani jakaś rzadkość, ani jakiś rarytas, ale kurde, tak mi się podoba. Ta czerń jest tak głęboka, że ona jest aż taka błękitno-metaliczna. Nie wiem, jak to ująć, ale ona jest tak czarna, jak taki welur. Taki czarny welur. No, z bliska robi jeszcze bardziej robotę, serio. Ten czarny jest tak czarny, zajebiście. Zrobię wam przebitki na pewno, bo nie dam rady. Myślałem, że nie będę robił, ale już widzę, że będę. Ona też wyliniała nie tak dawno. Były drobne kłopoty, musiałem zdjąć go z pleców, z głowy. Już cię nie męczę, księżniczko, i tak jesteś super. Jesteś super, dziękuję ci za miłą współpracę. Pająka, jeżeli chcemy, żeby zmienił swoje miejsce, no to najlepiej go lekko po prostu dotykać za nogę od drugiej strony, żeby on po prostu czuł, w którą stronę ma się przesuwać. Zwykle to działa, ale czasami pająki są na tyle uparte, że nawet to nie działa, wtedy po prostu trzeba go lekko przepchnąć. Jakie pająki można brać na ręce? Można, zrobię w takim ogromnym nawiasie, bo uważam, że nie powinno się, ale jak trzeba, to małe prawdopodobieństwo, że coś się wydarzy. No właśnie ciężko jest podać jakiekolwiek gatunki. Takie z mojego doświadczenia, myślę, że jeżeli macie pająki, napiszcie koniecznie w komentarzach, jakie pająki według Was można brać na ręce i rzadko są agresywne, bo z mojego doświadczenia to jest tak. Braszka Bemej, W wersji oczywiście, Caribena versicolor, Tliltocatl augustum, Tliltocatl albopilosum. Albopilosum to jest w ogóle ptasznik kędzierzawy, po polsku się to nazywa. To są w ogóle ptaszniki, które naprawdę nie jednego przekonały do ptaszników u mnie w domu. Więc naprawdę jak chodzi o pająka, z którym możemy czuć się bezpiecznie, albopilosum jest naprawdę rewelacyjnym rozwiązaniem. To jest ptasznik, który fajnie je, jest zawsze łagodny, bo nie spotkałem się ani razu, żeby był jakiś agresywny. Zastanawiam się, co jeszcze takiego było, bo tych pająków sporo było, co brałem na ręce, ale nie wszystko było dobrym pomysłem. Bez sensu to wymieniać w ogóle, bo serio, to jest zawsze tak, że jest jakiś przypadek, gdzie to nie jest dobrym pomysłem, bo po prostu jest jakiś pokrzywiony w bani. Więc nie, jednak żałuję, że powiedziałem cokolwiek, bo nie ma to znaczenia. Na pewno są karibeny, które są pierdolnięte, na pewno są tliltocatle, które są pierdolnięte. Ja miałem Irminie dwie, które były mega łagodne, brałem je na ręce, a te dwie, gdybym wziął na ręce, to w ogóle zanim bym wziął, to bym dostał strzała. Więc nie ma zasady. Trzeba poznać pająki oczywiście. To, co powiedziałem, nie myślcie sobie, że Metallica jest bezpieczną opcją. Broń Boże, to jest silnie jadowity ptasznik, ale mam na myśli, że kierujemy się wieloma czynnikami przy takim naliczaniu, czy jak to mi wejdzie szybko na rękę, to mam to zrzucić, czy co mam robić. W ogóle warto powiedzieć, co zrobić, kiedy ptasznik bardzo szybkim tempem wbiega nam po ręce. Tu chciałbym wam pomóc, a nie potrafię, bo znam przypadek, który mam nadzieję będzie chciał kiedyś o tym opowiedzieć. A mój imiennik ze Spider Lublin miał dość pojebaną przygodę ze stromatopelmą. Dostał od niej strzała w szyję. No nie mogę więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że kiedyś będzie chciał powiedzieć o tym na moim kanale. Adrian, jeśli to oglądasz, to widzowie czekają, a wy tam w komentarzach napiszcie, czy chcielibyście odcinek z Adrianem ze Spider Lublin, bo ja naprawdę strasznie chcę, ale muszę go chyba ponamawiać jeszcze trochę, więc myślę, że jak mi pomożecie, to pójdzie szybciej. Ciężko powiedzieć, w niektórych przypadkach uważam, lepiej jest odruchowo zrzucić tego pająka. <laughs> Na pewno Adrian by się ze mną zgodził. W niektórych przypadkach pewnie lepiej nie panikować i się po prostu nie ruszać. Ciężko powiedzieć, to jest pająk, czy on będzie chciał nas hitnąć na końcu swojego spacerka po naszej ręce? Ciężko powiedzieć, bo jeden będzie chciał, drugi nie. To jest właśnie to ryzyko hodowania pająków. Zdarzają się takie sytuacje, jak reagujemy, to zwykle są odruchy. Przy metalice ja na przykład, gdy wbiegła mi na rękę, nie spanikowałem, bo ja po prostu znam tą metalikę, wiem, nie powiem, że jej ufam, ale po prostu wiem, że szanse na to, że mnie hitnie, szanse są bardzo niewielkie, więc nie chcę panikować na siłę i tam srać, mimo że ma silny jad, ale gdyby w ten sam sposób wbiegała mi stromatopelma czy makulata, to jestem pewny, żebym się zesrał i automatycznie bym trzepnął ręką, żeby po prostu go zrzucić.
Więc naprawdę to jest kwestia poznania pająka. Zasada numer 1 terrarystyki: zawsze poznaj to, co masz. Musisz znać te pająki, wiedzieć od razu, co to jest za siła jadu, jaki to ma temperament, ale u ciebie te wszystkie klepanki z internetu musisz znać, bo musisz, zanim kupisz pająka. Ale jaki on jest w rzeczywistości, to poznajesz dopiero u siebie na hodowli. Pająk pająkowi nierówny, tak jak właśnie mówiłem. Najważniejszy jest zawsze rozsądek. Łeb na karku. Tak jak widzieliście, jakby ona zaczęła panikować, to, że ja sobie założyłem, że chcę ją sobie wziąć na ręce nawet do filmu, to nie znaczy, że ja na 100% ją wezmę, bo czuję presję przed kamerą. Jakby ona się wyczesywała cały czas, to ja bym jej nie wziął, ja bym jej dał spokój, bo stwierdziłbym po pierwsze, oszczędzę jej stresu, a po drugie, może mnie hitnąć, mimo że nic by się wielkiego nie stało pod względem jadu i tak dalej, to po co ma mi dziurawić palce? Więc odpuściłbym. Wziąłem pająki, które uważam, że znam na tyle, żeby móc sobie na to pozwolić. Nie cwaniakujemy, jak chodzi o pająki, to nie jest żaden popis. To są nasze zwierzaki i my musimy ich poznać. Jeżeli my poznamy te zwierzaki, to dużo łatwiej będzie się z nimi pracować. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Od nas na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcielibyście, powiedzmy, może nie to, że tutoriale, ale jakieś może protipy, jakieś odcinki. I dziękuję bardzo serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcjach tam na dole. Zajebiście ważny temat. Stop, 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 stop. Nie wyłączaj, wracaj, wracaj. Jeszcze jeden ważny temat. Wspomnę Wam jeszcze raz, 22 styczeń pojawię się w Kielcach na Exotic Fest, czyli na giełdzie w Kielcach. To jest naprawdę niedaleko ode mnie. Giełda, która jest naprawdę niedaleko ode mnie. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Oczywiście nagram stamtąd relacje. Wpadnijcie, to ponagrywamy może jakieś wywiady. No i dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Yo! Co to za gówno, kurwa?